Witam was, kochani, z tej strony Johnny, witam was, miłośników horrorów i was, zwykłych śmiertelników. Jakiś czas temu kilkoro z was po zakończeniu serii Zagrajmy w Outlast Whistleblower pytało się, jaki następny horror szykuje się na moim kanale. Po małym niedosmaku Outlast Whistleblower czułem lekki niedosyt, aż tu nagle przypomniało mi się e, o premierze gry ze studia norweskiego Krillbite, czyli Among The Sleep, który wczoraj dwudziestego dziewiątego maja miał swą premierę, ale ponieważ miałem jeszcze nockę ostatnią, biorę się za ten tytuł dziś. Wersja alfa jest na moim kanale, co oznacza, że gra nie jest mi obca. Może parę słów wstępu. Among The Sleep to tytuł z perspektywy pierwszej osoby interaktywny horror, w którym wcielamy się w dwuletnie dziecko. Grę wyprodukowało, jak wspomniałem, norweskie studio Krillbite, dla którego był to debiutancki projekt. Gra zaczyna się pewnej nocy, gdy nasz bohater smacznie śpi w kołysce. Ze snu budzą go dziwne dźwięki i szkrab postanawia sprawdzić, skąd one dochodzą. Podczas eksploracji szybko odkrywa, że niestety jego mama zniknęła z domu. Wyrusza więc, aby ją odnaleźć. Teraz mam zamiar nagrać dwa lub trzy gameplaye, a resztę prawdopodobnie będę streamował dziś wieczorem na kanale LiveSpot H D na portalu jarok kropka p l. Linki w opisie filmu. Tak więc już teraz serdecznie zapraszam na stream, a tymczasem wejdźmy do gry. A, przy okazji, e, z góry przepraszam za moje ewentualne zamulenie, po nockach nie czuję się zbyt dobrze. I, aha, jeszcze jedna sprawa. Dzięki uprzejmości właściciela portalu LiveSpot stałem się szczęśliwym posiadaczem C S G O. A teraz wejdźmy już do gry. New story. W S A D and mouse to move, spines to climb, control to crawl. Oczywiście to ja zmieniłem na um, C. Click and drag to interact and open doors, traverse. So, let's start the story. O, mogę poruszać myszką, ale niewiele widzę.
Hey, sweetie. Did you finish your drink already?
O! Uuu.
Uh, careful. It might break.
Now it'll only be a minute.
Mami! Mamuśka! Ja chcę, muszę chyba zmienić pole widzenia, bo widzę, że jest nieco za duże.
Mommy just
Dam sobie na siedemdziesiąt. Ale zwróćcie uwagę, jak dzieciak przykrywa sobie dłońmi twarz, jak zmieniam pole widzenia. Strasznie mi się, strasznie mi się to podoba. Apply.
has to make sure that the cake is perfect.
OK.
Mm-hmm.
Mogę stąd zejść?
Mm-hmm.
Press space again to skip intro.
Let's see.
Czy chcemy oglądać intro?
There and there.
Nie. Śpimy sobie ładnie w łóżeczku, a w każdym razie spaliśmy w łóżeczku. Teraz, aha, mogę już chodzić. Hold left button to pick up objects. Aha, left button, ok. I tu już mi się przypomina, no właśnie, można było podnosić różne przedmioty, co oczywiście jest według mnie świetnym ukłonem w stronę amnezji i tym podobnych, że możemy podnosić różne pierdoły. Możemy, mogę nim rzucać, jest rewelacja, mogę, no po prostu już mi się ta gra podoba. Zapomniałem, że ta gra była tak rewelacyjna. Oczywiście zaczniemy, zaczynamy trochę w innym miejscu, ponieważ w wersji alfa yy, budziliśmy się w nocy, a tu budzimy się w dzień. Dobra, musimy, o, musimy, trzeba przejść przez... Uj, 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 trzeba przejść przez małą rureczkę, tak. Dobra. What the fuck? What's that? Spacja, żeby się wspinać. Eee, hello? Aha, okej. Okazało się, że tamto było za wysokie, musiałem wejść po moim domku. No dobra, czy coś się stanie, jak stąd spadnę? Hello, chcę zejść. What the fuck? O, okej. Hop. <laughs> Ale... Ach, to się dzieciak się, dzieciak się zmęczył, tak. U. E, shift to run. O, możemy sobie biegać. Oczywiście możemy iść na czworaczka. Dobra, a więc tak, rozejrzyjmy się po okolicy. O, mamy fajny, fajny cień. O, słodki bobaś. Ciuciu. Nie, tego nie było w wersji alfa, więc tak sobie po prostu sprawdzam. Mogę to chwycić? Nie, tego już nie mogę chwycić. Mogę klockiem pierdolnąć, o, o szafkę. O, tu jest jakaś skrzynia, no sobie zobaczę. Misio!
Hey, you found me.
No to mamy już sojusznika.
My name is Teddy. Nice to meet you. Hey, what's your name?
It's not your fucking business. Mogę z nim rozmawiać? Nie.
Not much of a talker yet, eh?
No dziwne, żeby kurna dwulatek mógł rozmawiać. Hello?
Let's play a game.
Nie, z tobą się nie mam zamiaru zabawiać. Nie w tym wieku jeszcze.
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Eee, are you serious?
Come here. Turn around and cover your eyes.
Ja chcę stąd wyjść! Prześladuje mnie jakiś chodzący pieprzony misiek. Ej, Jezu. W tym wieku już zwidy, za dużo się pije. Albo ćpa. Son? Uźmęciło się dzieciątko. Tak, wstawaj. Escape to cover your eyes. No dobra. Eee, oczywiście nie możemy zapisywać z poziomu gracza.
There. You can look now.
Aha, teraz, teraz go będę musiał znaleźć. No to żebym go kurna znalazł, nie powiem. Okej, jeszcze raz. Ej, no ja bym chciał zacząć dalej coś ten, bo to się robi nudne. A, mogę przesuwać, okej, to wiem. Eee, mogę sobie, aha, mogę sobie otworzyć szafeczkę. I zobaczyć, co jest w środku. Oj, ciemna szafa. A w szafie dupa. Znaczy nic. Rozumiem, że ten misio będzie mnie prześladował do końca gry, tak? Co ja tu mogę jeszcze zrobić, żeby zaczęło się robić strasznie? Tylko nie mogę tego wyłączyć. Misio mnie prze- prześladuje mnie chodzący miś. Ach, fizyka, jak ja to lubię. Fizyka w grze. Zaraz zajebiście. Ja bym chciał stąd już wyjść. To sam mogę włączyć, tak, wiem. Ciuciu. Tego, no, na to nie wejdę. No i co dalej?
Okej. Mogę wyjść z pokoju? A, chyba że... No kurde, pogubiłem się nieco, nie ukrywam.
<laughs> You found it.
Oczywiście nie domyśliłem się, nie, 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 nie wsłuchałem się w tego misia, że trzeba było znaleźć różowego słonia.
Is that a music box? Does it work?
Of course it work, you fucking idiot. Dobra. Słodkie, prawda?
That's a nice melody.
Yeah, yeah, yeah. Whatever. Now what? Co teraz? E, koleś. <clears throat> Brakuje tylko fajek i piwa. I możemy robić imprezę z misiem. Rozpieprzył klocki. A co się będzie pieprzyć?
What's this?
Tam to tylko miś.
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
No shit.
We could use a drink, they sang and started to drill. Unless we reach water with our newly dug well,
Ty to ja może sobie kawę zrobię w tym czasie.
I think we'll have to bid each other fare thee well.
Tie. Już skończyłeś?
Oh!
Ach, teraz się będzie spuszczać nad kolejką. Super.
Does it run? How do you start it?
To press a button, you fucking moron.
Whoa.
<laughs> Misiu ma orgazm przy kolejce.
Round and round and round.
Zajebiście. Coraz lepiej. To co następne?
Hey, pick me up.
Może cię przywiążę do żyrandola i zabawimy się w karuzelę.
Carry me on your back. I want to show you something.
Aha, muszę go chwycić, tak?
We need someplace very dark.
Jaka jest sugestia?
How about your closet?
Aha, okej. A zatem idziemy do szafki. I będziemy tam się chować przed H wie czym. No dobra. A więc ciągnijmy fabułę dalej. Odsuniemy sobie pufę. I wejdziemy sobie do, wejdziemy sobie do tej strasznej, ciemnej szafy. Yeah.
It has to be darker. Shut the doors completely.
Yeah, udało się. What now?
Good.
This will do nicely.
Hmm? Narnia?
There are no monsters in here. If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly. You might feel a little bit safer.
Mhm. Czyli jeśli będę chciał... O. O, misio daje światło. Fajnie. W a, Outlaście mieliśmy latarkę. W Amnezji mieliśmy latarnię. W tej grze świecimy misiem. Misio z Czarnobyla świeci w ciemności.
I don't think we're supposed to be here. We must be careful.
Co ty pierdzielisz? Wow. Nice. Eee, pragnę zauważyć, że ta szafka jest wyjątkowo wielka. Ja cię pierdzielę. Wow! To to kurna wilk? Hello? Mogę tędy przejść? O, kurczę, to się pochyla. Mmm, jak ja lubię fizykę w tej grze. Już mi się podobuje.
I think something's coming.
Eee, ktoś mi się dobija do szafki w chacie. O, mamuśka.
There you are. What are you doing in the closet? Oh, you can play with your new friend?
Bawię się, bo ty nie potrafisz mi zająć czasu.
Hello, Mister Bear.
Mamuśka.
Nice to meet you. How are you today? <laughs> You've got to stop hiding from Mommy.
To trzeba było się zająć dzieciakiem, a nie zostawiać go na pastwę losu.
I hope you had a good Mommy would be very sad if you didn't. And now it's time for bed.
No to mam nadzieję, że teraz zacznie się to, z czego, z, z czego znam i co pamiętam w Alfie.
If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day. Every little boy and girl are sleeping now, all over the world.
Ale ja nie jestem mały, jestem dużym chłopcem. Dorosły, mam dwa lata. Z prawej strony mam, mam fajki. Chcesz Marlboro?
Sweet dreams.
A browar to co? Kurna, jak ty fałszujesz, kobieto. Idź do Max Factor. Fu, do X Factor. Może, może tam będziesz sławniejsza. Dobra, koniec tego pieprzenia. Czas na coś, mam nadzieję, konkretnego. Dźwięki zdają się to sugerować. Tak, to chyba już scenka z gry z Alfy. Jest, ciemno w pokoju, możemy się bawić.
Nie pamiętam wprawdzie, czy w Alfie można było misiem świecić, ale to się wytnie. Dobra, yy, mogę już wstać? What the fuck? Yy... Ktoś mi właśnie zajebał misia. Pedober? Teraz ktoś mi łóżko przestawia. No zajebiście, no po prostu remont w chacie. Okej. Aluzja zrozumiana. No dobra. Zaczęliśmy w końcu tą, tą konkretniejszą część. Ja sobie może wstanę, bo lepiej będzie mi łazić. Tak, tu nie będzie raczej chyba nic, tylko jeszcze zobaczę dokładnie, bo może się okazać, że jednak coś znajdę, w co bardzo wątpię. E, sprawdźmy szafkę. Nie mam misia, więc nie mogę sobie oświetlać rejonu. Teraz powinno coś, teraz coś powinno wyskoczyć. Czy jeśli zamknę szafkę, to wyskoczy mi, mi lew z Narni, czy jednak to nie ta bajka? Nope. Nothing happened. Wychodzimy z tego burdelu. Ale cholernie mi się podoba, że w tej grze zaimplementowano interakcję z otoczeniem. No świetna sprawa, rewelacja, uwielbiam takie gry. No, mogę sobie rozpieprzyć klocki, jest zajebiście. Mogę sobie włączyć kolejkę? A, i kolejka już mówi, mam cię w dupie. No dobra, o, słoni. Słonik. Wypadł. No dobra, ciemno jak w dupie. E, zakładam, że musimy zejść na dół. Q and E to peek around corners. Yeah, yeah. Ukradli mi mamuśkę. Świetnie. Tylko tak dalej. A, właśnie, to musimy przesunąć krzesełko. Wejść na nie i otworzyć te cholerne drzwi. Mamo, I'm coming. Juhu. O. La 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 la. Tak, pamiętam, w pralce będzie misio, który się właśnie kąpie. Odłączymy kontakt, z tego co pamiętam, chyba. Yep. I otwieramy drzwi. O.
Oh, thank you.
Something's not right. We need to find your mother.
No shit, Sherlock. Jak to się mówi. Dobra, misia już mamy. Oczywiście... O, mogę nim świecić. Tylko pytanie, czy jeśli mogę używać tego misia jako latarki, <laughs> czy, czy ma ograniczoną moc, czy będę musiał mu coś zmienić lub wymienić? Eee... O... A... Eee... Fajne dźwięki. Naprawdę bardzo przyjemne dźwięki. Eee, ja sam może zmienię ino tylko ustawienie klawiszy, eee, jeśli chodzi o latarkę moją, czyli mysia, misia. Teddy. Eee, tak. Interact raz, rotate object. A! Mogę obde, obde, object rotatować. No to damy na E. Throw mouse, console none, bo po co? Climb, tab, inventory. Ok. Chyba wszystko już mam. Yep. To, co chciałem, mam. Ok. E, światło nie będę zużywać, chociaż jeśli w sumie jest nielimitowane, to co się będę pieprzyć? Nie, nie w tym wieku jeszcze. Dobra, zobaczymy szafkę. Czy coś tutaj jest? Nope. Wychodzimy. I musimy chyba zejść na dół. Czy liście też się poruszy? Nie, liść się nie poruszy. Liść nie został zaprogramowany na ruszanie się. Właśnie, czy mogę z powrotem włączyć pralkę? No bo... No skoro pralka była włączona, to wypadałoby, żeby ją włączyć. Aczkolwiek coś mi się wydaje, że... A, a. Nie da rady. Czy będzie na, czy w cieniu widać, że biorę misia w łapy? O, jaki realizm. Nice. Never mind. Ach, ta fizyka, jak ja to lubię. Dobra, zapalmy światło, bo gówno widać. Czy tu coś jeszcze znajdę? Są drzwi jakieś. O, można otworzyć. Nie pamiętam, żeby w wersji alfa można było oświecić misiem. A, ja tędy... Zaraz, zaraz, ja tędy nie wejdę. Nie przesunę też niczego, bo jest za ciężkie wszystko, bo bym... O! Bo bym y, mógł przesunąć tam na przykład tu jakiś stolik bądź krzesło i spróbować otworzyć te drzwiczki. Nie mogę biec. Mogę teraz biec. A, czyli jeśli trzymam misia w łapie, to nie mogę biec. Znaczy, jeśli go, jeśli przytulam misia, to nie mogę biec. Dobra, weźmiemy sobie to krzesełko. Przesuniemy. A, nie mogę! Sukin kot. Nie mogę, trudno się mówi. Olejemy tamte drzwi i pójdziemy sobie na dół.
Nie mogę też zbyt, zbyt długo biec, bo prawdopodobnie mój bohater się zmęczy. Zbyt szybko. Ale te skrzypiące drzwi. Mm, mm, sweetaśnie. Zobaczę, jak tam z kontrastem.
We have to be very quiet.
O właśnie.
Don't know listening.
Kontrast został... A nie, kontrast jest ok w monitorze. Dobra, w porządku. Schodzę na dół. Mamo, nadchodzę. Saving. No nie. Niestety nie można zapisywać gry z, z, z inicjatywy gracza. Gra sama się za-, zapisuje. Heee. I jak miło. Teraz przypuszczam, nie mogę rusz-, rusznąć krzesła, muszę zejść, muszę iść pod stołem. Iść pod stołem jak ostatni pies. Dobra. I tak. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Tutaj oczywiście niczego nie przesunę, żeby móc drzwi otworzyć. Hmm. Ale te dźwięki są świetne. Może ja zapalę latarkę jednak, bo co się będę. O! O, ho, ho, dobre. Chociaż motywy znane, ale... Ale mimo wszystko robi to wrażenie. Zapalmy latarkę. Tu mogę otworzyć, mogę to otworzyć, ale nic mi to nie da. Co to kurna piszczy? Dobra. Wejdźmy może na to coś i otwórzmy to coś. Fajnie. Raz sobie zagrałem i koniec akompaniamentu. A nie, dwa razy też można. Dobra, schodzę, schodzę, uwaga. Co my tu mamy? Tego nie mogę, z tym nie mogę nic zrobić. Telewizor oczywiście działa tak po prostu, bo mu się podoba. Czy mogę go odłączyć od kontaktu? Eee, eee, że co? Przypomina mi się film Dom, bodajże. Tam właśnie potwór wyszedł z telewizora i zabrał... E... Dlaczego ja nie mam w ogóle cienia? Halo? Dlaczego ja nie mam cienia? A nie, mam, dobra, bo światło... Zaraz, zaraz. Skoro... Yy, skoro... Nie, no bo nieważne, no w sumie no mój cień powinien paść tu, a nie tam, no ale dobra.
Okej. Okay. W takim razie ja w tej chwili zrobię mały, mały, małe cięcie, biorę się za renderowanie tego odcinka.